Zielona fabryka w Zielonym Mieście. Tak brzmi hasło naszego zakładu. Oznacza ono, że podobnie jak inne fabryki Toyoty na świecie wdrażamy nowoczesne rozwiązania ograniczające nasz wpływ na środowisko naturalne. Dzięki tym działaniom staramy się chronić przyrodę Wałbrzycha zwanego Zielonym Miastem z racji usytuowania wśród zalesionych wzgórz.
W 2003 roku wdrożyliśmy system zarządzania środowiskiem zgodny ze standardem ISO 14001. Jest to międzynarodowy standard określający wymogi zarządzania firmą w pełnej zgodności z obowiązującymi przepisami prawa i zapewniający ciągłe doskonalenie w ograniczeniu wpływu zakładu na środowisko naturalne. Co roku podejmujemy nowe wyzwania i inicjatywy w tej dziedzinie, wypełniając tym samym cele naszej polityki środowiskowej.
W fabryce działa m.in. podoczyszczalnia, gdzie ścieki przemysłowe z procesów produkcyjnych poddawane są mechanicznemu i fizykochemicznemu procesowi oczyszczania. Dodatkowo zamontowana instalacja do destylacji odpadów ciekłych, tzw. wyparka, destyluje płynne zanieczyszczenia przemysłowe. Pozwala to na redukcję około 1600 ton odpadów ciekłych rocznie. Prowadzimy także działania związane z redukcją ilości powstających odpadów i ich skutecznym recyklingiem. Dzięki projektowi Zero Odpadów dla składowiska 100% odpadów powstających z działalności produkcyjnej zakładu poddawanych jest recyklingowi lub odzyskowi. Dbamy również o redukcję emisji szkodliwych gazów do atmosfery. Nasze urządzenia wyposażone są w filtry wyłapujące zanieczyszczenia pyłowe. Część instalacji grzewczej posiada palniki niskoemisyjne, dzięki którym udało się zredukować roczną emisję tlenków azotu o przeszło 50%. Układ gazowych central wentylacyjno-grzewczych pozwala z kolei na recyrkulację i odzysk ciepła, co przekłada się na zmniejszenie zużycia energii. Nasza dbałość o środowisko naturalne zaowocowała uzyskaniem w 2009 roku tytułu mecenasa polskiej ekologii, przyznawanego przez Narodową Radę Ekologiczną w konkursie organizowanym pod patronatem prezydenta Rzeczpospolitej.